Czasami jeśli próbujesz z dziewczyną, próbujesz i nie wychodzi albo za bardzo przeinwestowałeś, yy, warto jest zostawić tą znajomość na jakiś czas. Yy, Dziewczyna zapomni, co zrobiłeś źle, pojawią się nowe możliwości, odpoczniecie troszkę od siebie i znowu możesz próbować. Problem wielu facetów polega na tym, że jak już spotykacie się z jakąś dziewczyną, to za szybko potraficie przeinwestować i właśnie to, że pokazujesz, że za bardzo chcesz się z nią całować, przebywać, spotykać, niesamowicie odpycha dziewczyny, ale mało jest facetów, którzy z jednej strony spotykają się z dziewczyną, rozwijają tą znajomość do etapu właśnie seksualności, a potem zostawiają z tym kobietę, olewają kobietę i sprawiają, że kobieta czuje niedosyt. A właśnie to jest często kluczem do tego, żeby kobieta się angażowała w relacje, żeby o tobie myślała i żeby tak naprawdę inwestowała.